Pierwszym krokiem do zdrowienia po toksycznej relacji jest głęboka wiedza. Jest to fundamentalny krok do zdrowienia, ale wiedza nie taka powierzchowna, on był narcyzem, ona była narcyzką, tylko głęboka, rozbierająca na czynniki pierwsze to, co ci się wydarzyło i dlaczego tak boli. Nie wystarczy odcięcie, nie wystarczy nawet blokada ani puszczenie przeszłości. A zatem, kiedy zaczynasz czytać, słuchać, poznawać mechanizmy narcyzmu, psychopatii, zaburzeń osobowości, nagle coś ci klika. Coś wydaje się znajome, coś przypomina ci to, co przeszłaś. To, co wcześniej było mgłą, zaczyna się porządkować. To nie była miłość. To była idealizacja. To nie był konflikt. To była manipulacja. To nie byłam ja, to był gaslighting. To jest moment, w którym w twoim mózgu aktywuje się kora przedczołowa, ta część, która analizuje, łączy fakty, buduje obraz świata i nagle to wszystko ma dla ciebie sens. To był schemat. To nie twoja wina. Ta wiedza ratuje dosłownie życie emocjonalne. Twoje. Moje uratowała. Bo nagle widzisz, że ty nie zwariowałaś. Zwłaszcza gdy trafiasz na pojęcia triangulacja, cykl nadużycia, dysocjacja, CTPSD, uzależnienie traumatyczne. To, co było, było chaosem. A teraz staje się dla ciebie mapą uzdrawiającą. Zaczynasz integrować przeszłość z teraźniejszością. Przestajesz być tylko limbiczną reakcją, stresem, lękiem czy tęsknotą. Zaczynasz odzyskiwać kontrolę poznawczą. Zwiększa się aktywność kory przedczołowej, osłabia się dominacja ciała migdałowatego. Układ nagrody dopamina zaczyna reagować nie na wyobrażenie jego, jej, ale naprawdę na ten temat. I prawda, która boli, ale jednak leczy. Deziluzja. Cios w serce, ale właściwy. To faza rozpadu iluzji. Znika złudzenie, że to była wyjątkowa relacja. Znika nadzieja, że on, ona się zmieni. Znika mit, że coś mogłam, mogłem zrobić lepiej. I właśnie wtedy następuje pierwszy wewnętrzny rozłam. Twoje ciało jeszcze tęskni, ale twoja świadomość już wie. To jest najtrudniejszy moment, szczerze mówiąc, bo jeszcze nie jesteś wolna, ale już nie jesteś ślepa. To moment, kiedy empata płacze, wyje, ale nie wraca, bo wie, co się wydarzyło. Wie, co się dzieje w jego mózgu. To czas, kiedy integrujesz wspomnienia. Ciało migdałowate próbuje przywracać miłe chwile, ale kora przedczołowa nadpisuje je prawdą i mówi stop, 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 tak nie było. Było tak, tak i tak. To jak odstawianie emocjonalnego narkotyku. Krok trzeci. Rozpamiętywanie, żałoba po iluzji. No niestety, przerabiamy to. Pojawia się faza, w której paradoksalnie zaczynasz przeżywać wszystko jeszcze raz, ale tym razem świadomie.